Siemano, z tej strony Matisek, a w dzisiejszym filmie kolejny dzień, kolejna drama, tym razem z Olo. Jak możecie wiedzieć bądź nie wiedzieć, miałem z nim kiedyś kolaborację, ale ta kolaboracja wygląda na tym, że pan Olo wtedy był popularniejszy ode mnie i nie chciał nawet ze mną pogadać, żeby to po prostu ja mu napisałem pytania, on mówił, że nie ma czasu i po 2 tygodniach mi wysłał to, ale to nieważne. Wyjaśniam Matiska. Zobaczmy. Od początku.
Siema. Na wstępie chcę wspomnieć, że na tym filmie nie będzie głosu, bo nie mam kiedy nagrać głosu. Ale dobra, dziś chcę wyjaśnić Matiska.
O Jezus, chyba się boję.
Ogólnie zaczęło się od tego,
Ogólnie.
że Matisek ma dramę z Naxtim.
Miałem dramę, przepraszam bardzo. Miałem wszystko z tym kolegą wyjaśnione już.
I napisałem do niego na Discordzie, co
Napisał mi z nowego konta: siema, siema, co tam? Widzę, że jakaś drama z Nextim XD. No a jak? A ty jesteś Team Nexty czy Team Matisek? Nie umiem zdecydować. A XD, to se filmy zobacz. Ogólnie moim zdaniem zarzuty twoje niestety nie są dobre. Ja tak wtedy już ja wtedy siedziałem, ja wam dam kontekst. Siedziałem sobie przy obiedzie, jakby nie przy obiedzie, tylko jestem u babci teraz. Siedziałem sobie przed telewizorem, wpierdzielałem ciasto i jakiś Olo do mnie napisał, ja sobie z nim pisałem, jedną ręką wpierdzielałem ciasto, nawet nie patrzyłem, co pisze praktycznie i później, i zobaczcie.
sądzę na temat dramy. A potem Matisuniek
Możecie sobie postopować te wiadomości i zobaczyć, co dokładnie tam się działo, ale nie wiem, jak mentalnie trzeba być osobą, żeby pokazywać prywatne jakby wiadomości na Discordzie. Olo, jak chcesz, żebym pokazał twoje wiadomości, co do mnie pisałeś kiedyś, bo ja takim nie jestem, ale jak chcesz, to mogę to pokazać, naprawdę.
napisał mi, cytuję: bro, to jak chcesz, to nagraj na mnie film, to kolejną dramę
No bo człowieku, piszę sobie z nim, siedzę sobie, jem ciasto i on mi pisał, bo jakbym nagrał na ciebie film, to bym dał akurat ciekawe argumenty, a ty śmiejesz się z wizerunku i jakby wizerunek jakbym się śmiał z jakichś filmów, które on nie, jakby nie wrzucił swojej twarzy, to by można było mnie osądzić o to. Ale że on wrzuci i publikuje swoją twarz, to mogę ją używać do miniaturek, jakby to jest to w internecie, więc mogę tego używać. I ja mu odpisałem. To zobaczcie, co mu odpisałem.
tego, że Matisek ma dramę z Naxtim. I napisałem do niego na Discordzie, co sądzę na temat dramy. A potem Matisuniek napisał mi, cytuję: bro, to jak chcesz, to nagraj na mnie film, to kolejną dramę wygram z Parchatkiem. Usunęli mu kanał z Nextim, przepsił, ja na twoim miejscu bym się bał dramy ze mną. No i okej.
No bo ja bym się na twoim miejscu bał jakby dramy ze mną, bo teraz ci odpowiadam i cię zmiatam argumentami, jak zwykle.
Bro, ja tylko wyraziłem swoje zdanie.
No wyraziłeś swoje zdanie, ale to na jaki temat wyraziłeś to zdanie, no powiedz!
Jeszcze pokażę jego rzeczy, które nie mu popsują reputację.
O Jezus, popsują mi reputację, chyba się skończę na YouTubie.
Po pierwsze miniaturka Steal a Brainrot.
No patrzcie, fajna miniaturka, trochę mi pomógł ChatGPT, nie ChatGPT, tylko takie AI, no i fajna miniaturka, co z tym złego, Olo?
Twierdzi Matisek, że zrobił ją sam.
Twierdzę, że zrobiłem ją sam, bo specjalnie pobrałem wszystkie rzeczy, później jeszcze dałem czatu GPT, co ma robić, później to połączyłem i pokolorowałem. A co mi napisał?
Ale mi napisał, że pomógł niemu AI.
No tak, no bo pomógł mi AI, no i co z tego, jakby nie ukradłem miniaturki, bro.
Więc robił sam czy nie?
No robiłem, no wytłumaczyłem to, nieważne.
Jeszcze postanowił wysłać moje zdjęcia z miniatur.
No tak, postanowiłem. To moja reakcja ogólnie, możecie. <laughs> Dobra.
To są aktualne moje dowody. Niedługo znajdę więcej.
O Jezus, chyba się boję, chyba nie mogę spać w nocy przez tego ziomka, co macie go na ekranie. To moja reakcja na te dowody.
Już go zgłosiłem na Discordzie,
Zgłosiłeś mnie na Discordzie za wysyłanie publicznych zdjęć z internetu? Fajnie.
jak i na YouTubie.
Na YouTubie? A za co mnie zgłosiłeś na YouTubie, kolego? Jak ty nawet zgłaszać nie umiesz, jak ty masz dwie lewe ręce, znaczy co?
Ale już kończymy ten krótki odcinek.
Minutowy, to po co ty to odcinek dawałeś, jak mogłeś shorta? Bro, ej, ale kolejny ziomek nie umie przyjąć krytyki, od razu nagrywa film i nie umie, że co jest na Discordzie, to niech zostanie na Discordzie. Jeżeli wbijecie pod tym filmem 5 łapek w górę, to też pokażę jego prywatne wiadomości do mnie.
Żegnam się z wami. Siemanko.
Oj, czekaj, włączyłem jakiś inny film. Dobra, ja też się z wami żegnam, widzowie. Bajo, bajo, a nie, czekajcie, czekajcie, dobra, widzowie, jeżeli Olo oglądasz ten film, to jestem bardzo ciekawy twojej odpowiedzi i nagraj film z odpowiedzią na mój film, bo jestem bardzo naprawdę ciekawy moich argumentów i to by było na tyle w tym filmie. Bajo, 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 jajo.